Siema, siema, widzowie, to jest taki kolejny filmik. Mówiliście, że chcecie filmik z e, Brawl Stars, to właśnie, że nagrywam filmik z Brawl Stars, e, więc no. E, ogólnie to teraz sobie zagram no, gierkę. Mam nawet swój pierwszy nick, czyli Koti dwa zero, jakby ktoś chciał znajomych, więc no. Dobra, więc może, e, może teraz trochę zagrać. Mm, no i no w sumie to co innego tutaj mówić. No po prostu e, jakby teraz sobie będę grał. E, no więc czekam. E, ogólnie to sorry, że wczoraj nie było filmu, ale dzisiaj to e, sorry, bo e, teraz tro, trochę wyszłam, ale okej. Okay. Że będzie, więc zaczynamy tą gierkę. <clears throat> Dobra, tutaj tą skrzynkę. O nie. Kto nawala? O, tutaj jest. Ojej. Nie, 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 nie. A masz. No, oj, nie, e, dobra. E, jednak chyba mi się tutaj trochę nie uda, albo może się uda, nie wiem. E, no, dobra, dobra. Teraz się regeneruję, jak widzę, więc fajnie. E, ale teraz będę, o, tam jest skrzynka, spoko. E, ja gram teraz ogólnie tym najbardziej standardowym tutaj zadymiarzem, tak powiem, nie? No ogólnie tutaj jest jakiś grubasek taki, który walczy. O nie, ten, nie, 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 ultra atak, dobra. Yy, no, nie wiem, no po prostu tutaj jest, jest, jest no jakby ludzie tutaj mają różnych tych zadymiarzy, więc no, a ja tutaj przegrałem, więc trzeba by było znowu no zagrać, bo jestem ranga czwarta i zostałem plus sześć, nie? Yy, więc no, pucharków oczywiście, jakby ktoś nie wiedział. No i gramy znowu. Yy, no, no i yy, ten. Yy. O, z tej okazji to możecie w komentarzach napisać yy, ogólnie to na zdrowie, jakby ktoś tutaj słyszał czy widział. A, i oczywiście bym zapomniał, no to subik i like, oczywiście, nie? <laughs> Jakby myślę, że klikniecie, jakby ktoś tutaj nowy albo nie ma tego suba, no to może sobie kliknąć, ale oczywiście nie zmuszam, nie? Yy, dobra, o, z dwóch stron, no. No i tak samo, nie? Yy, dobra, oj, chyba znowu, yy, dobra, nieważne. No i ranga siedem znowu plus dwa, kurde.
Teraz, teraz, um, no i start. Dobra, starcie solo. Yy, ja jestem Koti dwa zero, bo oczywiście jakikolwiek inny nick by nie był tutaj sensowny. Yy, więc w sumie to no chyba by się, najlepiej to się było schować w tym sianie czy gdzieś indziej, więc żeby tutaj ni-, niezbyt co wiedzieli, gdzie ja jestem, a wtedy ja mógłbym mógł zaatakować, więc no. Ogólnie to tutaj jest niezła gonitwa z tym gościem. Ym, on się chyba też, z tego co wiem, regeneruje, więc no. Yy, dobra, ten... Yy, o nie, zaatakował. A, masz, masz, masz. Nie, już, już, już ma drobniostkę, nie? O, a ten to co? Oj, no i właśnie... No i chyba najlepszą skrytką to by było się w tym sianie skryć, bo tam to chyba nikt nie wie. Czyli w tym zbożu, czy co to tam jest, nie? Mm, dobra, więc zaczynam. Eee, dobra. Sorry za przy samym początku, jakby <laughs> ktoś nie wie, że to nie wspomniałem o subiku, nawet za to przeproszę, więc możecie kliknąć. No chodzi tu o nowe osoby, ale like to można nacisnąć każdy. Dobra, to tą skrzynię sobie wezmę. O nie, jakiś kolega tutaj się skrył. Yy, czekaj, to ja pójdę tutaj się skryć. O, a, a tamten, o, tam był jeden. Dobra, to ja sobie tutaj będę się skrył w tych krzakach, ale niestety, ale idzie tutaj chmura, więc będzie trzeba za niedługo się stąd ewakuować. Yy, dobra, no to mm, oczywiście buźka musi być. Dobra, no to inaczej, no to chyba się stąd muszę ewakuować, bo... A i pozostało czterech osób tutaj, więc no. Yy, dobra, więc muszę gdzieś sobie inną kryjówkę znaleźć. Yy, o, ogólnie to ktoś tutaj idzie i jest nieźle chyba zezłoszczony po tej buźce. Jeszcze się... Oj, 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 oj. Dobra. Po nim, dobra, dzięki. Eee, Okej. Okay. Teraz co dalej? Eee, o, tutaj jest jeden. Mm. Aj, dobra. Eee, nie wyszło. Eee, więc no cóż. E, dobra, więc co dalej? No jest ranga, ranga trzy teraz, więc no. E, sorki, mówię takim zaspanym. E, sorry. No ja to powiedziałem sto razy w tym odcinku, ale nieważne. E, dobra, jakiś nowy gostek się tutaj trafił, więc no fajnie, ale tak, e, ogólnie to e, ten mój głos to jest tak, że po prostu się dzisiaj obudziłem dosyć wcześnie, to dlatego, ale to nie przejmujcie się tym.
Yy, dobra, no i mam tutaj jakieś dwieście coinów i one są... I można chyba coś, jakiegoś zadymiarza? Nimi ten. Dobra, nieważne. Yy, jakby było trochę cięcie, takie ścięcie głosu, no to e, trochę mi przerwało tutaj głos, kiedy go montowałem, więc no. Yy, dobra, to kolejne starcie. Dobra, teraz Scotty dwa zero versus ci wszyscy zadymiarze, których imienia nie znam, ale pewnie możecie napisać komentarz, ci, którzy tutaj się znają bardziej, no to mogą napisać. Ale dobra, yy, liczba pozostałych zadymiarzy osiem, siedem. No, co tak szybko spadają? Yy, dobra, więc... Ale to chyba dobrze, nie? Yy... Oj, znowu przerwanie głosu. Je, Jezu, dobra. Trochę e, ta ap, aplikacja, na której montuję głos, e, przerwało mi, no, czyli oczywiście CapCut, więc no, e, urwało mi głos, więc sorki. E, dobra, więc myślę, że no nie przeszkadza to, że dwa razy chyba mi urwało dźwięk, bo trochę, no po prostu się, no, czy, czy jakieś powiadomienia i tak dalej. Dobra. Teraz to mamy tutaj jakiegoś gościa, więc szybko go sobie tutaj, a masz? Oj, chyba um, porażka. No, jeszcze był tutaj jeden taki dosyć gruby. No więc no, sześć y, pucharków, no świetnie. Y, o, wyszukiwanie graczy, no i kolejna gierka oczywiście. Ym, Scotty dwa zero versus pewnego rodzaju graczy. Dobra, więc zaczyna się gra. Ja oczywiście w krzakach idę się chować, ale co chwilę dostaję. No, a dobra, już nie ma skrzynek, to sobie zabiorę to. No, o, a ty to co? No, co ty tutaj robisz? Co, co, co? Oj, oj, <laughs> nie trafiam go. Oj, nie, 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 nie. Eee, porażka. No, jakiś mocny ten gostek, nie? Ale dobra, powoli. Ym, no, w sumie to jeszcze dla was tutaj sobie ponagrywam, no jakby trzeba drugi film zrobić, więc no. Yy, wczoraj mi się trochę zapomniało, więc dzisiaj oddaję jakby za to, za tamten film, nie? Okej? Yy, dobra. Więc yy, mamy tutaj przeciwników. Liczba pozostaje zadymiarza dziesięć. No i już jest, już jest pierwszy gagatek, ale chyba mu się zam... Oj, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Oj, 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 oj. Trzeba zwiewać stąd chyba.
A po co innego można by zrobić, nie? O, tutaj jest trucizna, o nie. Dobra, to chyba tutaj nie wejdę akurat. Yy, no to tak. Yy, tutaj jest gość, gościu, który mnie ścigał. A więc muszę go... Oj, nie, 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 wszystko się zmarnowało, nie. Dobra. Walnąłem go, czy nie? Dobrze. Yy, ładuje mi się amunicja teraz. Dobra, to teraz ciebie zdejmę. O, no tak. O, czyli wielkie starcie, co, tak? A on jakiś wielki? To on nie umie atakować z daleka. No to chyba nie. Ten zadymiarz akurat. No i jeszcze jest jeden kolega, który nie wiem, gdzie akurat się podziewa, ale mogę się tutaj przed nim skryć, to może będę wiedział, gdzie jest. I może mi się uda go też rozwalić, chociaż tego to akurat nie wiem, nie znam jakby na to odpowiedzi. A i w ogóle to za niedługo skończę ten filmik akurat, ale spoko, będą jeszcze długie filmy, spokojnie. A więc nie wiem, gdzie on akurat się tutaj podziewa, yy, ale pewnie się ukrywa też, bo myśli, że ja będę na tyle głupi, by stąd wyjść, ale chyba... Nie, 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 dobra, ja stąd nie wychodzę, nie, ja czekam na niego. Yy, ale kiedy ta trucizna do mnie do, dojdzie, to zmienię się kryjówkę, bo chyba od tego da się zginąć, czy coś. O, dobra, jest. Chowa się w krzakach. O, pokazuje buzię, że jest zdenerwowany, co? Dobra, robię najgłupsze, co mogłem zrobić. Dobra, podchodzę do niego. Oj. Nie, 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 nie. No, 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 no. Oj. Dobra, jest. Jest ubity. Yy. No i jestem numerem jeden, więc fajnie. Yy, ale dobra, teraz yy, tutaj kolejny expik, no i zagram sobie jeszcze jedną gierkę, bo czemu by nie, ale to będzie ostatnia, tak ostrzegam. Yy, więc no, yy, dobra, starcie solo. Ja jestem pomiędzy tymi no jakby dziewięcioma zawodnikami chyba, bo nie liczyłem, to tak dziesięć. Oj, sorry, leci. Oj. No, ładnie, że dlatego też. Ale dobra. Mm, tutaj kolega, który chce walczyć chyba. O, nie, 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 nie. O, no i już jest trucizna. Dobra. E, to gdzie indziej e, chyba będzie się trzeba schować. Dobra, a ten to co zły. <laughs> To ja też mu coś pokażę, czekaj. O, no. No i teraz będzie myślał, że też jestem zły, ale nie, nie, nie. Dobra, wyślę mu to, by wiedział, że tutaj jestem, a po czym sobie pójdę.
Yy, no dobra, więc chyba mi się tego starcia coś myślę, coś tak przeczułam, że nie uda wygrać, ale najlepszym pomysłem to jest schować się w krzakach, a tutaj to ci, co walczą, więc ja wam pomogę gościowi. A teraz kolejny gościu i jest wielkie starcie. Yy, dobra, a ten to pokazuje mi na... Do, nie, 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 nie. Dobra, atakuję go. Oj, oj, nie, nie. No i porażka. Ale dobra, no akurat to przeczułem, że mi się to nie uda, więc no. Yy, ale możecie kliknąć like i suba. No i właściwie to już chyba ten filmik będę kończył. Yy, no i oczywiście coś, coś jeszcze pokazuję, więc pa.